Jedzie światełko w tunelu. <laughs> Jechaj, jechaj, panie. Patrzcie tu, to jedzie. Takie z rana. Dziwne coś.
Już mi się odechciało jechać.
<laughs>
<laughs> Jak sobie pomyślę, ile to drogi, to...
Zjedź na bok, bo jakieś...
Co, dalej jedzie?
Nie, ale jak coś pojedzie, to... Panele na dachu, na przyczepce. Jakieś dziwne ma.
1 wat dawało, jak sam wyjeżdżał rano.
Tu jakieś kółka ma. Tutaj ma jakieś inne cuda. Śmiech śmiechem. Dzień dobry.
Cześć Tomek.
Dzień dobry, słuchajcie. Ty pogadaj, gdzie ty jedziesz, powiedz.
Jadę na Krosno teraz.
Na Krosno jedzie, na Krosno.
<laughs> Z Krosna jadę na Kraków, z Krakowa jadę na Śląsk, ze Śląska jadę w stronę Wrocławia, Legnicy, do zachodniej granicy.
Ty to spamiętasz?
O, jak zarymował.
Ty jak nie czujesz, że rymujesz, nie?
Czuję, poczułem to na końcu.
<laughs>
Ze Śląska do Legnicy, a potem do zachodniej granicy. A potem wzdłuż zachodniej na północ, wybrzeżem, w stronę Suwałk.
Słuchaj. Kurde, to chyba się uczyłeś na pamięć tego filmu.
Ej, i przez Podlasie wracam.
<laughs> Przez Podlasie.
<laughs>
A do Zenka Martyniuka zajedziesz.
Tak, po Ducha Puszczy jeszcze.
<laughs> Ducha Puszczy jeszcze zajedziesz.
No, dobrze.
Słuchajcie, Wacek wokół Polski chce tym zestawem popierdzielić. Raz mu się udało tam i z powrotem, nad morze i z powrotem, a teraz chce Polskę objechać w koło. Ja mu trochę w tym pomogłem i inni. Także ma zasilanie teraz. Dwa 400-watowe panele. Baterii ma ponad 5 kWh. Ty chmurek też się cieszysz? Tak, cieszysz się, to byś tutaj wyleciał, wyściskał wszystkich. Także mamy tutaj ogólnie... Ja już zrobiłem film, wrzuciłem. Zapas energii na 300 km, jakby się uparł. Jakby był słoneczny dzień, to bym nie objechał, tylko kierowca by nie wytrzymał, trzeba było drugiego na zmianę.
No pewnie tak. No, to jest.
<laughs> Ale potencjał jest.
No, ja może następnym razem drugi na przyczepce i zmiana.
Tak, kierowca, kierowca.
Kierowca i na zmianę potem, nie?
A ty mówisz wagi, czy to musiał jakiegoś malutkiego,
A nie. No, waga.
bardzo musiałbyś mieć lekkiego.
Tak, tak.
Teraz tak, ode mnie jeszcze w opisie filmu będzie link do Wacka zbiórki na tą podróż. Ja tu będę teraz posty wrzucał, inne rzeczy, bo Wacek od czasu do czasu jakiś film wrzuci. Bo trasa jest męcząca, to się tak wydaje.
Postaram się. <clears throat> Czasem się nie chce nawet nagrywać.
To się tak wydaje cały dzień. Posiednijcie sobie cały dzień na krześle w słońcu i wieczorem niech wam się coś chce.
No, no tak, męczy.
Tak, tak.
Słońce tak męczy, że trzeba jechać, to już trzeba być trochę skoncentrowanym, nie?
Tak jest niestety, no.
No bo trzeba uważać, bo no
No to wszystko, no to jednak to ty drogami publicznymi jedziesz, nie? Czasem innymi, czasem takimi. Słuchajcie, no co więcej? Ja ci chłopie
tyle. Po bułki do sklepu i <laughs> dzięki.
powodzenia ci życzę. Jestem, wiesz, ja, jak to się nazywa? Kurde, w szoku nie jestem, ale no, jestem pełen podziwu, że ci się chce i bardzo dobrze, że ci się chce. To jest najważniejsze, że ci się chce. Jakiś jest temat w życiu.
Najgorzej wyjechać.
Kolejny.
Jak już się wyjedzie, to już się potem toczy tak z jazdą.
Wiem. Ja się zastanawiam na trzecią wyprawę, co my tu zmienimy, bo tu za bardzo miejsca nie ma. <laughs> Helikopter może z tego zrobimy.
Coś się wyrzuci, coś się doda.
<laughs> Nie, nie wyrzucaj, same dobre rzeczy tu są.
Znaczy nie, z tych nie, to ze środka.
Wózek może będziesz miał lepszy jakiś, szybciejszy, większy.
To jest. Tylko majtki na przebranie będziemy radzić tyle. <laughs>
Tak, ale to nie ze strachu, tylko z siedzenia.
Ta co nie wiadomo.
Grunt, że na wesoło.
Tak jest.
Dobra, co więcej, tyle chyba.
Tyle jechać.
Szerokości, powodzenia, odzywaj się.
No, bo dzisiaj jakieś 9 godzin przede mną jazdy cały czas.
No, to kurde. To no, ważny jest temat właśnie, że mamy monitoring tych paneli. Tutaj Victronic pilnuje na tym. O, może jeszcze tam Wacek pokaże przy okazji.
Czy nic jeszcze nie będzie?
Nie, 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 ale chodzi o to.
Nie, jakiś wat 2 będzie.
O 1 wat.
No, nie ma na razie.
<laughs> Ale o dziwie, znaczy no mówię o panele mają, woltaż mają, wszystko jest.
Koło 9 ma słońce wyjść także.
No nie ma tego światła jednak.
Nie, za chwilę będzie.
Za chwilę to się ruszy, to musi być trochę światła rozproszonego, ale ważne jest, że jest...
O, wyłączyłem.
Dobra, ważne, że jest historia i ta historia nam pokaże, ile przez całą podróż mu te panele dały tak naprawdę energii. To jest też bardzo ważne.
Wczoraj 1 kilowat, jak chyba więcej.
Teraz nas auto jakieś przejedzie. Zobaczymy. <laughs> My na drodze stoimy. <laughs> Propaganda, co tu się nie dzieje? Stoją, kręcą. Dobra, tyle panie.
Puszczaj mnie, panie, speedstopaj.
Dobra.
<laughs> Dobra, dzięki.
Szerokości najlepszego i odezwij się od czasu do czasu.
Byle bez awarii.
Zdrowia. O nie, to nie będzie za dużo twojej roboty poszło. <laughs> Jedzie, o, ale fajnie ci światła z tyłu migają teraz. <laughs> I pojechał Wacek. W podróż znowu. Murek się cieszy, biega. Jedź, chłopie. Co tam, gościu, świrujesz? Powiem wam, podziwiam gościa. Podziwiam gościa, bo mu się chce, ale z drugiej strony co ma zrobić, nie? Siedzieć i jak to mówię, w sufit się patrzeć. Także mówię, jest w opisie filmu link. O, muchy nawet jakieś latają. Dorzućcie jakąś złotówkę, 2 złote na podróż. Bo to jednak jakby nie było, opierdzielić Polskę w koło, to też są koszty. Sławek mówił, Wacek mówił, że tak mniej więcej stówę dziennie. Teraz będzie mniej przez to, że są panele, jest no, duża bateria, to mniej za te kempingi będzie musiał płacić, bo tam za prąd musiał płacić, za ładowanie. No tak to wygląda. Także powodzenia, Wacek, jak to pooglądasz. A my lecimy z tematem dalej.